Nowy dzień, słoneczny dzisiaj jeszcze. Słoneczny dzień, piękny, ciepły. Jeszcze dzisiaj ładna pogoda. Więc cieszcie się tą pogodą dzisiaj jeszcze, bo prawdopodobnie od jutra będzie zimno. Oby się to nie sprawdziło. No ale najprawdopodobniej tak będzie. A dzisiaj bardzo przyjemnie, bardzo przyjemna pogoda. Bez wiatru, a wiatry zapowiadają mocne, silne, porywiste. No ale na razie jest dzisiaj jeszcze pięknie. Od samego rana pięknie. Już wodę wymienię, zaraz przyniosę Wam świeżą. No, a Wy na swoje stanowisko robocze do kopania, tak? Witajcie w kurniku Bożenki. Dzisiaj w piątek jeszcze piękna pogoda. Mam nadzieję, że to się nie zmieni. Oby te prognozy pogody tragiczne, które ciągle nam powtarzają, że w weekend będzie bardzo, bardzo, bardzo zimno. Oby się nie sprawdziły. Zobaczymy. Na razie zaczynamy nowy dzień w kurniku. Tu macie, chodźcie tu. Tu masz.
No to się tu widzisz, co ubrudziło. Zaczyna wiać. Zobaczcie, jak pięknie wszystkie kurki się zniosły. Przepiękne 5 jajeczek. Zaraz wyjmiemy. Ach, piękne są. O, proszę. O. Co, Grażynka? Przyszłaś tu ziarenka jeść? A tam już... Proszę, macie tu. Powoli. Powoli. Rukola i roszponka. Proszę bardzo. Zieleninka świeża. Świeże ziółka. No. Proszę bardzo. Dobre? Stefan. Całe liście połykasz. O rany.
Całe liście. No. Rukole wolicie niż roszponkę. Najpierw rukole zjadają, później roszponkę. Lepsza, co? Hmm? Całe. Wsadzacie do dziobków. No, później trawy wam jeszcze przyniosę. Mniszka, pokrzywy, wszystkiego, tylko trochę później. Stefanowi się nie podoba. No. <laughs> Ciemno się nie podoba. To za zakłócanie spokoju, powie Stefan. No i zrobiliśmy całą tutaj tą jedną część. Tutaj siatka jest trytytkami przymocowana cała u góry. Bardzo dokładnie, prawie tutaj prawie co drugie oczko. Także jest, trzyma się mocno. Mieliśmy to zrobić drucikami, ale doszliśmy do wniosku, że druty mogą być za słabe, więc tymi zaciskowymi opaseczkami żeśmy to zrobili. No a tutaj będą takie listwy, co 1,5 metra będą listwy. Później się je pomaluje jeszcze na zielono. I tutaj z szywkami. Drugi będzie zachodził na to. Będzie tutaj też przypięty. No a tutaj musimy drutem połączyć. No bo niestety siatki są takie, 1,5 metrowe tylko, że a te całe takie sektory są dwumetrowe, więc nie dali siatki dwumetrowej. Nie wiem, czy jest taka hodowlana dwumetrowa, w każdym razie dali 1,5 metrową. No i trzeba niestety te siatki łączyć, bo gdyby była dwumetrowa, no to by się tutaj obydwie siatki łączyło do tych słupków. A tak, no to musiałyby być tutaj połączone, no i mogłyby się troszeczkę nam tutaj tak bujać. Więc lepiej Romek tutaj przymocował te listwy.
Ale dobre, co? Mielone mięsko dzisiaj. Mielone mięsko, buraczki, makaron, ryż, ogórek. Super jedzonko. Nawet Stefan je. No Zosia, musisz się pchać tu w środek, przecież masz z brzegu luźne. Luźno. Dziennie dodatkowo jeszcze daję im połowę tego pojemnika ziarna, bo widzę, że one wszystko zjadają do południa i później chodzą i cierpią i koniecznie chcą jeszcze ziarna, więc muszę im dodatkowo jeszcze sypać. No już wam nasypię, już. No dzisiaj dużo zjadłyście wszystkiego. Jeszcze głodne jesteście, tak? Jeszcze głodne, biedne kurki. Czekajcie. No już, już, już. Proszę. Stefan, co ty robisz? Co ty robisz? Ja dynię sobie teraz wydziobuję jeszcze. No nie mam nic, idź sobie dziubaj tą dynię. No, już zjadły prawie całą. Wydziobały pestki i miąższ. No, rzuciły się na to ziarno bardzo. Ale znowu tutaj, matko, co wyście zrobiły? To taka góra ziemi, że zakopałyście całe karmidło. Jutro będzie zmywanie wszystkiego, mycie karmidła, poidła, wszystko będzie szorowane. Stefan, odejdź. Jak jest taka sypka pasza wsypana, to widzicie, one rozgarniają, wysypują. A jak rano zwilżam wodą, to te wszystkie sypkie składniki się łączą z ziarnem i one dzięki temu wszystko zjadają. Zjadają to, co jest właśnie w takiej formie sypkiej, czyli te drożdże, te zmielone małże, kredę, wszystkie zioła, imbir, kurkumę. To wszystko się razem z tym ziarnem łączy. A tak jak jest tak sypko, to one sobie wybierają tylko te ziarna, a resztę wszystko wysypują, prawda, Stefan?
Chciałam pokazać tą paszę, a ty jesteś na pierwszym planie jak zwykle. Co ty, Grażyna, tu robisz? No, wysypujesz ziemię za wolierę, matko jedyna. Tu szukasz ziarna, jak ziarno masz tam świeże i tak żeście podkopały, że przecież wsypujesz ziemię do karmidła. No zobacz, ile ziemi nasypałaś tam. Szefowa, zobacz, co ty robisz. Widzicie, troszeczkę ma takiego ciałka tu, wyskubane pióra, bo Stefan jak na nią skacze, to tymi swoimi ostrogami ją tak tutaj maltretuje i przez to taka tutaj jest wyskubana. I Zosia też. Czyli widać, że Zosia i szefowa najbardziej są prześladowane przez Stefana. Natomiast Jagoda i Czarnuszka w ogóle, bo widzę, że Grażyna troszkę, ale a Jagoda i Czarnuszka w ogóle nie mają śladów. Czyli tak wygląda, że tylko te trzy, a najbardziej szefowa są ulubione przez Stefana. Natomiast te czarne widocznie ich nie lubi zbytnio. O, widzicie, poszedł tam i tam teraz pokazuje, co to on nie jest. Jaki to wielki pan i władca. Znowu będziesz chciał odlecieć? Czy co? Co ty robisz, Stefan? Wszystkie poleciały do niego, zobaczcie. Co wy robicie? Co to miało być? Chcecie odlecieć? Gdzie? Gdzie wy chcecie odlecieć? Stefan, co ty za loty tu urządzasz? Co? Co to było? Hmm? Co to było? Co wy na oknie robicie, pytam się. No, dzisiaj widzicie, słoneczka nie ma. Nie ma słoneczka. Dzisiaj macie w misce na razie jedzenie, ponieważ wyjęłam od razu karmidło do mycia, bo już trzeba koniecznie wymyć, bo tak wybrudziły wczoraj, tyle nasypały ziemi do środka. Stefan, bo nasypiesz ziemi tam.
Tyle ziemi nasypały, no że już trzeba umyć. No na razie w tej misce dostaną, to niech sobie z tej miski jedzą. Otworzę od razu. No Stefan, coś ty zrobił! No wywaliłeś wszystko, no. O matko. No widzisz, no co ty zrobiłeś, patrz. Musisz tutaj tańcować. Mało masz miejsca, no. No, jakoś sobie musicie poradzić. A później zaraz wezmę, wymyję wszystko. Tylko Stefan, no nie po jedzeniu, nie po ziarnie. Tam tylko tutaj, proszę. Z tej strony sobie szaleć. Bożenki, dzisiaj zupełnie inne powietrze.
No dobra.
Już mroźne, było -1 w nocy. Zaraz zobaczę tutaj na termometrze, ile przy kurniku było, bo tutaj najlepiej mi pokazuje. No i taki niezbyt przyjemny wiatr, mroźny. No ale słoneczko jakieś tam się zaczyna przebijać. Słoneczko jakieś tam zaczyna spoza chmur przebijać się, ale nie wiem, czy dzisiaj będzie słońce. Zobaczymy, ile ten czujnik mi tu pokazuje na zewnątrz. 0. Czyli nie było przymrozku tutaj. A w kurniku było 9, więc dobrze jest. Czyli nie było tutaj jakiegoś mrozu. No nic. Zobaczymy, co będzie dzisiaj. Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. No widzicie, jak dobrze. Rukola i roszponka, tak? Rukola i roszponka. Zielono mi. No co się boicie? Co się boicie? Wiatr wieje.
Dałam kurkom kapustę, ale tak straszny jest wiatr, że po prostu aż wieje, całe im pióra rozwiewa. No strasznie dzisiaj wiatrzysko. No macie troszkę sobie podzióbcie, chociaż tutaj jest troszeczkę mniej, bo ten kurnik tu zasłania. A tutaj mamy jajeczka. Widzę, że jest 5 pięknych jajeczek. O, no to mi się kurki spisują. Codziennie do południa mam komplecik jajek. 5 jajeczek i z głowy mają. No i super. Mam im dać tam pod spód, bo śnieg zaczął sypać jakiś i wiatrzysko takie straszne wieje. No ale nie da się, nie da się po prostu. Bo przecież tak mnie napadają. Czekajcie, tu przestawię. O, tam przestawiłam, bo tam może nie będzie sypać. Strasznie. Pogoda dzisiaj po prostu jest koszmarna. Koszmarna. No, zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje. A tam się wysypało. No coś okropnego. Rany, rany, rany. Już tam bym wam pod spód to schowała, no. To nie da się. Udało mi się. Udało mi się tam stawić, ale tutaj wysypały. Ale to nic, chociaż tam spokojnie zjedzą. No, coś okropnego z tą pogodą. Się zaraz drzwiczki tu zamkną i nie będziecie w ogóle mogły wejść tam do środka. Może sobie zjedzą tam, tutaj tą resztę wyskubią, a tam mają pod spodem. No, straszna pogoda. Zobaczcie, śnieg pada. Zimno, wiatrzysko wieje. A te moje kury nie wybierają się wcale. Już jest 7. godzina prawie. 19. One się w ogóle nie wybierają do kurnika. Na szczęście widzę, że siedzą pod spodem, to chociaż tyle dobrze. Ale już jest tak zimno i przecież 19 się zbliża i sypie śnieg. To już mogłyby iść. Ale nie, one do samego końca będą. Do zmroku będą siedzieć. Ani wiatr, ani śnieg, ani deszcz, nic ich nie odstrasza. Wytrwałe są.
A ja się z wami już żegnam na zimowo. Do usłyszenia do jutra w Kurniku Bożenki. Pozdrawiam.